Jest tu cerkiew prawosławnego kościoła greckiego z trzynastego wieku. W tysiąc pięćset osiemdziesiątym czwartym roku cerkiew została zamieniona w meczet, a w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku powstało tu muzeum. Elementy zdemontowane z meczetu po utworzeniu w kościele muzeum. Już po naszej wizycie w dwa tysiące trzynastym roku uruchomiono tu ponownie meczet. Monastyr Sumela stoi na wysokiej stromej skale nad wiecznie zielonymi lasami i górskim strumieniem na wysokości około tysiąca dwustu metrów nad poziomem morza. To nieczynny męski klasztor prawosławny pod wezwaniem Marii Dziewicy położony na górze Mela. Monastyr znajduje się na terenie Parku Narodowego Altindere. Akwedukt, który dostarczał mnichom wodę. W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku monastyr został opuszczony przez mnichów w następstwie wymiany ludności greckiej i tureckiej. Obecnie monastyr Sumela jest atrakcją turystyczną, ale także miejscem pielgrzymek głównie z Grecji i z Rosji. Kompleks klasztorny składał się ze skalnego kościoła, kilku kaplic, kuchni, pokojów dla uczniów, domu gościnnego, biblioteki i poświęconego źródełka. Data powstania klasztoru jest niepewna. Obecny kształt kompleks osiągnął w trzynastym wieku. Zewnętrzna ściana wykutego w skale kościoła. Jest ona w całości pokryta freskami. Najstarsze pochodzą prawdopodobnie z trzynastego wieku. Wiele z nich jest mocno uszkodzonych. Na freskach są sceny biblijne przedstawiające głównie dzieje Jezusa i Matki Boskiej. Wewnętrzne ściany kościoła i sufit są także pokryte freskami.
W monastyrze była przechowywana ikona Matki Bożej, uważana za cudotwórczą. Według legendy była ona dziełem świętego Łukasza. Schody prowadzące do wyjścia z monastyru. Ostatni rzut oka na klasztorne zabudowania i opuszczamy to niezwykłe miejsce.